Siemanko, witam w mojej kuchni. Dzisiaj przygotujemy sobie jajka po wiedeńsku albo poszetowe. To jest idealna rzecz na śniadanie. Ale to jeszcze nie wszystko, bo one nie będą mm, tylko gotowane w wodzie. Później opanierujemy je i usmażymy i podamy z fantastycznym sosem. Tak więc słuchajcie, jeżeli jesteście fanem, ja fanem jajek poszetowych, to na pewno Wam to zasmakuje. Słuchajcie, na samym początku w ogóle przejdźmy do tych jajek, jak je przygotować, bo to nie jest takie proste. No, jest proste, ale niektórzy robią, popełniają kilka błędów, dlatego im te jajka nie wychodzą. Na samym początku musimy sobie zagotować wodę. Ta woda ma wrzeć i wtedy dopiero zmniejszamy płomień pod naszą wodą, bo niektórzy myślą sobie, a jak, jak to mają być tylko takie poszetowe, to tam troszeczkę delikatnie to ma pyrkać, tak to ma pyrkać, ale woda i tak musi być wrząca. Słuchajcie, dajemy soli, dość dużo soli do naszej wody, no i oczywiście ocet. Ja tutaj dodam taką dużą łyżkę octu i to pomoże naszym jajkom się y, ściąć od razu. No i słuchajcie, jak już to wszystko mamy, spróbujmy tej wody. Ta woda ma być kwaśna i słona. Mm. No i oczywiście gorąca. Słuchajcie, robimy tak. Wbijamy to jajko o, do miseczki na samym początku. I teraz trik. Słuchajcie, kręcimy, zakręcamy naszą wodę, robimy taki jeden mały wirek i wrzucamy jajko. Hop. I wtedy nam wyjdzie fantastyczne jajko poszetowe. Tak. I to samo z drugim. Wbijamy tutaj. Patrzymy, czy nie ma jakichś niedoskonałości. Zakręcamy lekko wodę i wbijamy jajko. I w ten oto właśnie sposób gotujemy przez około cztery minuty. Zostawmy je w spokoju. Po czterech minutach nasze jajka są już gotowe. Są delikatne i piękne. O tak, popatrzcie na to. I słuchajcie, wrzucamy je do zimnej wody. One muszą ostygnąć, zanim je opanierujemy. Tak więc wyciągamy, wrzucamy do zimnej wody i czekamy przez około dziesięć minut, ale tej wody nie wylewamy, bo ona nam się przyda do zrobienia sosu. Jajka są już gotowe i przejdźmy do robienia sosu. Słuchajcie, tej wody nie będziemy używać do robienia sosu, tylko będziemy y, przygotowywać sos na parze, bo jeżeli byśmy robili y, sos z żółtek zwyczajnie tak na, w takim garnku, to by nam wyszła jajecznica, a tego nie chcemy, więc chcemy delikatnie podgrzeć te żółtka, które tutaj mamy. Więc wrzucamy dwa żółtka Do naszej miski. Pamiętajcie, żeby żółtka też były w temperaturze pokojowej. O, tak to najlepiej zrobić. I delikatnie tylko podgrzewamy. Tak. Mieszamy. Do tego dodajemy jedną łyżeczkę octu. Może to być ocet, o, jabłkowy, może być spirytusowy, zależy jaki macie. Każdy, każdy z nich jest dobry, no ale to wszystko zależy od smaku. Ja używam octu jabłkowego. Dobra. I do tego wlewamy takie roztopione masło. Tylko pamiętajcie, żeby lać delikatnie i cały czas mieszać. To jest podstawa tego sosu. I powstanie nam fantastyczny sos berneński albo holenderski. Berneński jest z estragonem, a holenderski bez. O, popatrzcie, jak się zagęszcza. Tylko pamiętajcie, żeby dość szybko mieszać, żeby to masło wbić tam, bo inaczej się nam wszystko rozdzieli. Mm. Pięknie już wygląda. I to już jest gotowy sos. Delikatny, fajny. Mm. Ściągamy go. Uff, gorące. I w tym momencie możemy dodać przyprawy. Najlepszą przyprawą do wszystkiego jest sól. Tak więc dajemy szczyptę soli. Tak. No i oczywiście inne przyprawy. Ja sobie dodam odrobinę kurkumy. Nie za dużo. Ale dlaczego dodam kurkumę? Bo nada taki fajny kolor. Jedną taką małą łyżeczkę. No i oczywiście do tego papryka słodka. Tyle samo papryki słodkiej. I zobaczcie, co się stanie. Wymieszamy sobie to wszystko. I mamy delikatny, fajny sosik. Mm-hmm. Piękny. Fajnie się będzie komponować z naszymi smażonymi jajkami. Możemy go sobie zostawić tutaj, tylko pamiętajcie, żeby mm, zamieszać go od czasu do czasu. I możemy przejść do naszych jajek. Jajka tylko wyciągamy. Wyciągnijmy je z, je z tej wody. Niech one sobie tutaj puszczą tą całą wodę, bo tego nie chcemy podczas smażenia. Wylewamy to. I ja sobie przygotuję miseczki na panierowanie. Wszystko jest już gotowe. Ja sobie nawet odpaliłem olej, żeby się zagrzał tutaj. I co robimy? Słuchajcie. Panierujemy zwyczajnie, klasycznie, tylko pamiętajcie, żeby te końcówki jajka oczywiście odciąć. I wrzucamy do mąki. Tak. Potem do jajka. Jajko do jajka. Uhu. Zobaczycie, jak to świetnie wygląda. To jest niesamowite. I teraz z tego jajka ląduje to wszystko do naszej bułki. Pięknie. Tylko pamiętajcie, żeby dość dobrze to opanierować. O, i przekładamy nasze jajko. Jest już gotowe. Kładziemy je tutaj. I to samo robimy z drugim jajkiem. Olej jest już rozgrzany, więc wrzucamy nasze jajka i smażymy. Słuchajcie, nie smażymy ich zbyt długo, tylko aż nabiorą złotego koloru. Tak więc szybko. Raz, dwa, trzy i gotowe.
No bo one już są ugotowane w środku, nie? Po dwóch minutkach możemy wyciągać jajka panierowane. Uhu! Tak jak mówiłem, to był naprawdę szybki szpil. Piękne, gorące. No i co? Wykładamy, słuchajcie, możemy wykładać na chlebku najlepiej domowej roboty. Jak przygotować taki chlebek, na pewno będzie przepis, albo już jest na moim kanale. To jest chlebek kminkowy. Zamieszajmy jeszcze sobie tylko ten sosik, który tutaj jest. I słuchajcie, wykładamy. Piękne. Albo może trochę tego sosu na sam dół damy. Mm. Pięknie pachną. Wyglądają nieziemsko. Do tego ten sos. O, tak. Dwa jajeczka. Przygotujcie sobie coś takiego raz w życiu. Ja wiem, że z tym jest dużo roboty, ale popatrzcie, taki gęsty, fajny sosik, chrupiąca panierka. Mm. No i oczywiście rozpływające się żółtko w środku. Mm. Dziękuję bardzo, życzę smacznego. No i co? Do zobaczenia. A ja idę jeść. <laughs> Ha, ha, ha. Takie coś na śniadanie. Mua.